Łosie, wszędzie łosie. Tutaj rejestrujemy się. Każdy dostaje taką plakietkę. Lista obecności.
Też myślę, że tego przełącznika nie znam przypadkiem.
No jak? Łoś ci się podoba? Fajnie.
Wiesz co, ja dopiero przyjechałem.
No.
Co my tu mamy dobrego? O, a tak wygląda górka z dołu. Ten film będzie bardzo chaotyczny. Przede mną Marcin S P dziewięć M A I i Sebastian S P sześć Tor. Podziwiamy anteny wszelkie.
Moja mama mówi, ty weź sobie koszyk, <laughs> swoje radia.
No. Też anteny. Wszędzie anteny.
To jest jaka antena?
O, proszę, pętlowa jakaś. Na samochodach po trzy anteny, wszędzie oczywiście. Taki sprzęt do celowania V S S i inne satelity. Rotor dwuosiowy. Proszę bardzo.
A ten balon też leci?
Tutaj też ładny zestawik e, anten kierunkowych.
A P R S-a mi zapycha. Kto jest odpowiedzialny za ten balon?
Samochodowe, stacjonarne, wędkowe, drutowe.
Eee, no. W szachy chciałem z tobą zagrać w ogóle.
<laughs> W szachy! O!
Tak, byłaby legendarna gra.
Ale ja nie umiem w szachy grać, właśnie muszę się nauczyć, dokładnie.
To byś się nauczył. Pozdrawiam, S P jeden U F.
S P jeden U F Franek. Teraz nas oprowadza do zamkniętego namiotu wojskowego. <laughs> Podobno nie szumi.
W ogóle.
W ogóle nie szumi. No to mów o niej.
A ja nie się nie znam, to tam trzeba do właściciela.
A, <laughs> okej.
Nas, yy...
I po, po drzewkach jest rozpięta P K L K.
P K L K.
A tu jest jeszcze coś.
No mówię, to jest z odczepami jakaś antena.
A, bardzo.
Dobry.
O, kolejni przyjeżdżają uczestnicy. Dzień dobry, dobry wieczór w zasadzie już.
Nie.
Sebastian, S P sześć Tor, Franek, S P jeden U F i Mariusz S P czy S Q?
Pozdrawiamy. S Q.
S Q, no właśnie, zawsze S Q dziewięć K F Z właśnie.
S Q dziewięć K F Z.
Mętlik znakowo imionowy w głowie.
Za dużo tego, za dużo naraz.
No, ale chłopaki zostają.
Jutro gdyby przyjechał, to by było za jeszcze więcej, większy mętlik by miał.
<laughs> Dokładnie. Chłopaki zostają, ja muszę niestety wracać.
A ty jutro przyjedziesz, nie?
Nie.
Nie, nie,
Nie, o.
No jak nie?
nie. W tle tam górka łosiowa.
I anteny.
Anteny oczywiście.
Anteniarzy.
Antenia, anteny anteniarzy. No, to do zobaczenia za rok.
A.
Łoś i po Łosiu, dla mnie po Łosiu, bo tam oczywiście Łoś tak naprawdę dopiero się rozkręca. Najwięcej będzie się działo jutro. No i w niedzielę też oczywiście. Powiem Wam, że na gorąco takie moje jakby spostrzeżenia. Wspaniała impreza, świetne miejsce, super atmosfera, super ludzie, no naprawdę po prostu, no nie mam słów, nie mam słów, teraz na gorąco jeszcze jestem pod wrażeniem. Poznałem bardzo dużo osób, które znałem z radia, z łączności, poznałem ich osobiście, bardzo fajni ludzie. Generalnie świetna impreza, naprawdę świetna impreza. Żałuję, że nie mogłem zostać dłużej, no ale sprawy rodzinne. No cóż, impreza się odbywa co roku, więc na pewno będę chciał przyjechać w przyszłym roku na cały weekend. Mam nadzieję, że uda się to. Można spać w namiocie, można spać w samochodzie. Nie ma z tym problemu. Są, jest świetne zaplecze gastronomiczne, można sobie kupić jedzonko. Zaplecze, że tak powiem, toaletowe, są czyściutkie tojtojki, woda do mycia rąk, no wszystko co trzeba. Sporo osób jest z przyczepami kempingowymi, z kamperami, ale bardzo dużo też osób z namiotami, sporo osób śpi w samochodach. Naprawdę, no powiem wam ciekawostkę, właśnie żona moja dzwoniła, ja jadę jej Oplem, który słynie z legendarnej swojej niezawodności, jest ulubieńcem zakładów, zakładów mechanicznych. Natomiast ona pojechała do pracy sceniczkiem, no i zadzwoniła właśnie do mnie, że coś się ze sceniczkiem stało. E, dokładnie to coś ze stacyjką. Stacyjka nie wraca po przekręceniu i, e, że tak powiem, wyje rozrusznik. Także jakieś dziwne rzeczy się dzieją. No, jutro będę sprawdzał co i jak. A wracając do Łosia, to świetna sprawa. Jeśli macie wolny weekend, wsiadajcie w samochód, jedźcie na Łosia. Świetna sprawa, naprawdę. Pewnie się powtarzam, po raz któryś to mówię, ale bardzo, bardzo mi się podoba. W przyszłym roku mam nadzieję, że się będziemy widzieć dłużej, dłużej niż dzisiaj. Dzisiaj byłem tylko cztery godzinki, ale i tak to bardzo fajne cztery godziny mojego życia. Dzięki, cześć.